Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otwieramy kolejne dwie duże puszki kolekcjonera z kolekcji Panini Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off dwa tysiące dwadzieścia jeden, wersja węgierska. Nadal szukam limitki X X L Dawida Sigera. Jeszcze do tej pory nie udało się ją trafić, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj wpadnie. Jest duża szansa, bo będą cztery limitki X X L i mam nadzieję, że gdzieś tutaj trafię właśnie Sigera. Zobaczymy, na jakiej zasadzie rozegramy pojedynek. Najpierw trzeba sprawdzić, jakie ogółem limitki nam wpadną. No i X X L-ki mamy line up i Willi Orban. Tutaj mamy takie dwie X X L-ki, a z malutkich Zobnin z Rosji i Gareth Bale Walia. Ok, saszetki. A co tutaj? Nikolic, Nemanja Nikolic. A druga to jest Dawid Seger. Pięknie. Mamy ostatnią brakującą kartę limitowaną X X L, jaka mi brakowała do kolekcji, więc super. Do tego jeszcze João Felix malutki i Kudriaszow z Rosji. Czyli mamy dwóch Rosjan po jednej i drugiej stronie, Portugalia, Walia, a tutaj mamy Węgrów. Więc zrobimy sobie pojedynek na zasadzie Węgry, Rosja, Portugalia, Walia. Limitki X X L sobie razem złączymy. Tutaj mamy Portugalię, dwa razy Rosja i Walia. Wszystko za jeden punkcik. I startujemy. Szwajcaria, second skin jest Walia, y, Walia, Węgry. Szalaj, Orban, multiple. Robert Lewandowski, Polska. Walia, Roberts, punkcik. Francja, Portugalia, João Felix, czyli zawodnik na limitce. Niemcy i Belgia. Dalej Finlandia, Szwecja, multiple. Ukraina, Finlandia, Austria. Jest znowu zawodnik z Węgier, Willi Orban, ten, który też jest tam na limitce. Do tego Belgia i Szwajcaria.
Szwajcaria, Holandia, Niemcy, Chorwacja, Słowacja, Francja, Szwecja i Polska. Portugalia, drugi punkcik, second skin. Tutaj mamy Włochy, Szwajcaria, Włochy, Portugalia. Bruno Fernandes i prowadzenie. Hiszpania, Walia, drugi punkcik i Macedonia. Pierwsza, a już myślałem, że to Rosja, a to Słowacja, Hamsik. Tutaj Austria, Arnautowicz. Dania, Holandia, Ukraina, Czechy, jest Rosja. Ozdojew, pierwszy punkt i trzeci punkcik dla Węgier, Adam Lang. Włochy, Dania i bazówki. Finlandia, Austria, Niemcy, Belgia, Szwajcaria i Finlandia. I druga karta dla Rosjan. Żirkow na karcie Fans Favorite. Robi nam się tutaj bardzo ciasno. dwa, dwa, trzy, trzy. Holandia, Chorwacja, Słowacja, Szwajcaria, Szwecja, Polska i Anglia. Ile nam zostało saszetek? pięć. pięć saszetek i kto teraz nam wpada? Francja, Varane, tutaj Czechy, Souček, Belgia, Nikolic, czyli też zawodnik, który jest tutaj na limitce, czwarta karta. Czechy, Słowacja, Finlandia i Szkocja. Mamy Słowację, Chorwację, Szwecja, Turcja, Macedonia, Holandia, Anglia i Ukraina. Darida z Czech, tutaj multiple Belgia. Rosja, Dzikija, trzeci punkcik. Anglia, Polska, Włochy, Czechy i Portugalia. Cristiano Ronaldo, czwarty punkt. I mamy tutaj Węgry i Portugalię na prowadzeniu po cztery punkty.
Ekdal, czyli Szwecja, Chorwacja i jest Rarka. Invincible. Portugalia. Jest tutaj Bruno Fernandes, czyli trzeba to tutaj na razie doliczyć. Piąty punkt. Ukraina, Finlandia, Belgia, Macedonia i Dania. Została ostatnia saszetka, więc może być tak, że właśnie ta rarka przeważy o zwycięstwie. Anglia, Second Skin, Francja, Griezmann. Węgry, Szalaj i mamy też pięć punktów tutaj. Czechy, Słowacja, Niemcy, Austria i Słowacja. Więc tutaj mamy pięć, tutaj również, ale myślę, że rarka dużo lepsza aniżeli pozostałe tutaj karty, więc zwycięstwo moim zdaniem Portugalii, na drugim miejscu Węgry, na trzecim Rosja, na czwartym Walia. Wy też wypowiedzcie się w komentarzach, jak Wy to widzicie, czy też tak samo uważacie jak ja. No i co? Jestem zadowolony, że wpadła ostatnia brakująca karta limitowana X X L z Dawidem Seagerem. Zostały jeszcze chyba dwie albo trzy puszki, więc też jeszcze będą jakieś odcinki z unboxingiem właśnie tych węgierskich produktów. Ale pomalutku kończymy już tą edycję. Zostały w sumie dwie małe limitki do zebrania. Line-up Szwecji i Eriksen, Christian Eriksen, ten, który ostatnio na meczu przeżywał bardzo ciężkie chwile. Na, na szczęście udało się go odratować, przeżył. Także mam nadzieję, że wszystko będzie z nim w porządku. No i ogólnie mistrzostwa będą bez takich właśnie sytuacji, gdzie wszystko później skupia się na życiu, a nie na zabawie, bo piłka nożna to oczywiście zabawa dla nas wszystkich. Ok, moi kochani, to by było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się na kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć!